Istnieje sekret, o którym nikt nie mówi. Starożytny, druzgocący sekret, który najpotężniejsi strzegą zazdrośnie. Technika zdolna zakończyć każdą dyskusję w dokładnie trzy sekundy, bez krzyku, bez wyjaśnień, bez konieczności wypowiedzenia choćby słowa. To Machiavelli w swojej najbardziej bezlitosnej formie. Ale dlaczego to działa? Ponieważ podczas gdy wszyscy mówią ci, żebyś lepiej się komunikował lub wyrażał swoje emocje, prawdziwi strategzy władzy robią dokładnie odwrotnie. Wiedzą coś, czego zaraz się dowiesz. Niewygodną prawdę o naturze ludzkiej, która na zawsze zmieni sposób, w jaki radzisz sobie z konfliktami. Zanim ujawnię ci dokładnie, jak ją wykonać, musisz zrozumieć zasadę, która czyni ją zabójczą. Pozwól, że zadam ci pytanie. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak najpotężniejsi ludzie w pomieszczeniu rzadko podnoszą głos, jak dominują w rozmowach, nigdy nie wyglądając na zdesperowanych? To nie przypadek. To strategiczna konstrukcja. Machiavelli zrozumiał to wieki temu, a dzisiaj neuronauka potwierdza to, co on wiedział instynktownie. Kto pokazuje mniej emocji, kontroluje więcej. Większość dyskusji trwa w nieskończoność z konkretnego powodu. Obie strony są emocjonalnie zaangażowane. A kiedy jesteś emocjonalnie zaangażowany, już przegrałeś. Dlaczego? Ponieważ zaangażowanie emocjonalne to psychologiczny odpowiednik pokazania swojej ręki w pokerze. Telegrafujesz przeciwnikowi, że ci zależy, że jesteś wrażliwy, że mogą cię dalej atakować, aż się poddasz. Oto prawda, której nikt nie chce przyznać. W dynamice władzy wygrywa ten, kto mniej się przejmuje. Nie ten, kto ma rację, nie ten, kto krzyczy najgłośniej, ale ten, kto zachowuje kontrolę, podczas gdy drugi traci głowę. To jest esencja opcji nuklearnej. Nazwałem tę technikę opcją nuklearną z konkretnego powodu. Tak jak w przypadku broni nuklearnej, nie używasz jej często, ale sam fakt jej posiadania całkowicie zmienia zasady gry. Kiedy opanujesz tę strategię, ludzie zaczynają dostrzegać w tobie coś innego, coś niepokojącego. Aurę absolutnej kontroli, która ich dezorientuje. Wielcy polscy negocjatorzy, tacy jak Józef Piłsudski, w swoich dyplomatycznych pertraktacjach wykorzystywali wariant tej techniki.
Kiedy przeciwnik stawał się zbyt agresywny, oni nie reagowali, zatrzymywali się, patrzyli, pozwalali, by cisza wypełniła pokój jak trujący gaz. I niezmiennie druga osoba zaczynała się załamywać pod ciężarem własnego zdenerwowania. Ale to nie jest tylko lekcja historii, to psychologia stosowana. Kiedy strategicznie wycofujesz się z konfliktu, tworzysz psychologiczną próżnię, a natura ludzka nienawidzi próżni. Druga osoba automatycznie zacznie ją wypełniać, odsłaniając się, usprawiedliwiając, ujawniając. Im bardziej się odsłania, tym więcej władzy tracisz ty. Ta dynamika jest zakorzeniona w czymś bardzo prymitywnym. W ludzkim mózgu istnieje system zwany siecią detekcji istotności społecznej. To mechanizm, który sprawia, że zwracamy uwagę, gdy ktoś nas ignoruje lub odbiera nam uwagę. To ten sam system, który czyni ghosting tak psychologicznie bolesnym. Kiedy stosujesz opcję nuklearną, uzbrajasz ten system przeciwko swojemu przeciwnikowi. Teraz, zanim pokażę Ci trzy dokładne kroki wykonania tej techniki, chcę, żebyś zrozumiał, kiedy jej używać. Nie jest ona dla każdego małego nieporozumienia. Nie jest dla konstruktywnych dyskusji. Jest dla tych sytuacji, gdy ktoś jawnie cię lekceważy, publicznie kwestionuje lub nadal przekracza granice po tym, jak wyjaśniłeś swoje stanowisko. Jest do tego, by definitywnie przywrócić hierarchię. I tu dochodzimy do struktury. Opcja nuklearna to nie pojedynczy gest. To wykalibowana sekwencja trzech psychologicznych ruchów, które prawidłowo wykonane całkowicie rozmontowują pozycję drugiej osoby bez konieczności obrony z twojej strony. Krok pierwszy – próżnia. Krok drugi – lustro. Krok trzeci – wyjście. Każdy z tych kroków gra na innej zasadzie psychologicznej. Razem tworzą kaskadę wątpliwości i uległości w umyśle drugiej osoby. Ale aby naprawdę zrozumieć ich moc, musimy przeanalizować je jeden po drugim w głębi. Zacznijmy od próżni. To jest moment, gdy ktoś cię atakuje, krytykuje, kwestionuje, a ty robisz jedyną rzecz, której ich mózg się nie spodziewa. Nic. Absolutna cisza. Ani nerwowego uśmiechu, ani obronnego gestu, nic. Ale uwaga, to nie jest bierna cisza. To aktywna, strategiczna cisza, naładowana intencją. Różnica jest kluczowa. Bierna cisza mówi, nie wiem, co powiedzieć. Strategiczna cisza mówi, właśnie powiedziałeś coś tak nieistotnego, że nie zasługuje nawet na odpowiedź. Oto jak się to wykonuje dokładnie.
Kiedy osoba kończy mówić, ty utrzymujesz kontakt wzrokowy. Nie odwracasz wzroku, nie spuszczasz oczu. Patrzysz prosto na nich z neutralnym wyrazem, jakbyś obserwował ciekawy owad pod szkłem powiększającym. Trzy sekundy, potem cztery, potem pięć. Co dzieje się w ich umyśle podczas tych pięciu sekund? Tu zaczyna się magia. Ich mózg natychmiast wchodzi w tryb paniki. Zaczynają się zastanawiać, dlaczego nie odpowiada. Powiedziałem coś złego? Byłem zbyt ostry? Ignoruje mnie? Manipuluje mną? Powinienem powiedzieć coś więcej? Powinienem się przeprosić. Ta salwa wewnętrznych pytań nie jest świadomym wyborem. To automatyczna reakcja ich układu nerwowego na nieoczekiwany wzorzec komunikacyjny. Właśnie przerwałeś społeczny scenariusz, którego ich mózg oczekiwał. Atak, obrona, prowokacja, reakcja. Zamiast tego stworzyłeś konwersacyjną czarną dziurę. Oto kluczowy punkt. Im bardziej czują się nieswojo, tym bardziej mają tendencję do wypełniania ciszy. Zaczynają mówić ponownie, tłumaczyć się, usprawiedliwiać swój początkowy atak. I każde słowo, które dodają, to kolejna cegła usunięta z fundamentu ich władzy. Pomyśl o tej scenie. Jesteś na posiedzeniu zespołu. Kolega z pracy krytykuje cię przy wszystkich. Twój projekt się opóźnia. Znowu. Szczerze mówiąc, nie rozumiem, jak możesz tak regularnie zawodzić cały zespół i samego siebie. Instynktowna reakcja – bronić się, wyjaśniać, usprawiedliwiać. Właściwie to były opóźnienia spowodowane. Ale w momencie, gdy zaczynasz się usprawiedliwiać, zaakceptowałeś narzuconą ci ramę. Zaakceptowałeś, że musisz się bronić. Już przegrałeś. Opcja nuklearna działa inaczej. Po krytyce po prostu na nich patrzysz. Cisza, trzy sekundy, cztery, pięć, żadnej obrony, żadnego wyjaśnienia. Tylko twoje spokojne, neutralne spojrzenie. Co się dzieje? Niemal niezmiennie zaczynają się chwiać. To znaczy, wiem, że były pewne komplikacje, ale właśnie zaczęli się wycofywać. Bez jednego słowa z twojej strony, ale jest jedna powszechna pułapka, której musisz absolutnie unikać. Twoja twarz musi pozostać neutralna, bez uśmieszku wyższości, bez wyrazu pogardy. Nic, co komunikowałoby emocje, ponieważ w momencie, gdy pokażesz emocję, pozytywną czy negatywną, przerwałeś pustkę. Dałeś im coś, czego mogą się uchwycić, coś do zinterpretowania, coś, od czego mogą rozpocząć kolejny atak. Neutralność to twoja zbroja. To ona sprawia, że cisza jest naprawdę zabójcza.
Kiedy na ciebie patrzą i nie widzą nic, żadnej reakcji, żadnej emocji, żadnej obrony, ich mózg ulega zwarciu. Nie wiedzą, jak przetworzyć tę odpowiedź, bo to nie jest odpowiedź, to brak odpowiedzi. A ten brak jest potężniejszy niż tysiąc słów. Teraz, po pięciu lub sześciu sekundach tej naładowanej ciszy, większość ludzi zrobi jedną z dwóch rzeczy. Albo zaczną mówić ponownie, jeszcze bardziej się odsłaniając, albo zatrzymają się, czekając na twoją odpowiedź. I właśnie tutaj wchodzisz w krok drugi – lustro. Ale zanim ujawnię ci dokładnie, jak wykonać lustro, musisz zrozumieć zasadę psychologiczną, która czyni je niszczycielskim. A ta zasada to coś, co Machiavelli nazwał odzwierciedlaniem szaleństwa innych bez uczestniczenia w nim. To sztuka pokazywania drugiej osobie, jak absurdalne jest jej zachowanie, nigdy nie mówiąc wprost, że jest absurdalne. Oto jak to działa. Po pustce, kiedy w końcu się odzywasz, twój głos musi być spokojny, wyważony, niemal ciekawy. Nie agresywny, nie defensywny, po prostu neutralny. A to, co mówisz, nie jest obroną, nie jest atakiem, to po prostu odbicie ich energii. Jeśli krzyczeli, ty mówisz cicho. Jeśli byli agresywni, ty jesteś spokojny. Jeśli byli emocjonalni, ty jesteś analityczny. Innymi słowy, stajesz się odwrotnym lustrem ich intensywności. I ten kontrast tworzy niezwykle potężny efekt psychologiczny. Sprawia, że oni wyglądają na osoby pozbawione kontroli, podczas gdy ty wydajesz się całkowicie panem sytuacji. Pozwól, że podam ci konkretny przykład. Wracamy do sceny ze spotkania. Po twoim strategicznym milczeniu kolega czuje się nieswojo. Teraz się odzywasz, ale nie mówisz, właściwie się mylisz. Nie mówisz, jak śmiesz tak mówić. Po prostu mówisz spokojnym i neutralnym głosem, interesująca perspektywa. Tylko to. Trzy słowa. Żadnej obrony. Żadnego usprawiedliwienia. Żadnego ataku. Tylko neutralne uznanie, że słyszałeś ich opinię i uważasz ją za interesującą, niesłuszną, niebłędną, interesującą. Co dzieje się w ich umyśle? Totalne zamieszanie. Spodziewali się bitwy. Spodziewali się, że będziesz się bronić lub kontratakować. Zamiast tego właśnie potraktowałeś ich emocjonalny atak jak akademicką obserwację godną uwagi, ale nie emocji. Całkowicie ich rozbroiłeś, ale lustro na tym się nie kończy. Jest głębszy poziom, bardziej subtelny, bardziej niszczycielski i tutaj większość ludzi odpada, ponieważ wymaga czegoś sprzecznego z intuicją.
W następnym segmencie pokażę Ci dokładnie, jak wykonać lustro w jego najbardziej zaawansowanej formie. Tę technikę, która sprawia, że druga osoba zaczyna wątpić we własną percepcję rzeczywistości. A potem ujawnię Ci krok trzeci – wyjście. Końcowy cios, który utrwala Twoją dominację na stałe. Ponieważ gdy opanujesz wszystkie trzy kroki, nie tylko wygrasz tę dyskusję. Całkowicie przedefiniujesz hierarchię w relacji, a ludzie zaczną traktować cię z poziomem szacunku, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Ponieważ nauczą się na poziomie podświadomym, że kwestionowanie ciebie ma koszt psychologiczny, którego nie są gotowi zapłacić. Krok drugi to moment, w którym większość ludzi się załamuje, ponieważ wymaga, abyś zrobił coś, co jest sprzeczne z każdym ludzkim instynktem. I w tym momencie wewnętrznej sprzeczności odkryjesz, czy naprawdę masz kontrolę, czy tylko udajesz. Zobaczymy się w następnym segmencie dla ostatecznego objawienia. Pamiętajcie pustkę, którą właśnie opanowaliście, tę ciszę, która przekształciła ich agresję w dyskomfort. Ale oto sprzeczny z intuicją ruch, który czyni krok dwa tak niszczycielskim. Nie uciekacie od ciszy, podwajacie ją. Większość ludzi po stworzeniu pustki spieszy się, by ją wypełnić. Próbują uspokoić sytuację, wyjaśnić, mediować. Fatalny błąd, ponieważ to właśnie w tym momencie macie maksymalną moc, a krok dwa uczy was, jak to wykorzystać. Drugi krok nazywa się lustro i jest dokładnie tym, na co wygląda. Odzwierciedlasz ich eskalację ze spokojną obojętnością. Nie sprzeciwiasz się, nie stawiasz oporu, po prostu odzwierciedlasz, jak lustro, które pokazuje komuś jego własny obraz bez osądu, bez reakcji. Mechanizm psychologiczny jest brutalny. Kiedy ktoś się złości, szuka celu, szuka oporu, szuka powodu, by dalej walczyć. Ale kiedy ty odzwierciedlasz ich agresję bez uczestniczenia w niej, tworzysz coś znacznie bardziej niszczycielskiego niż konflikt. Tworzysz samoświadomość, a z nią wątpliwość. Oto jak wykonać to z chirurgiczną precyzją. Mowa ciała, neutralna twarz, nieuśmiechnięta, niezmartwiona, rozluźniona postawa, nienapięta, niedefensywna. Ręce nieskrzyżowane, ale też nieotwarte w geście pojednania. Po prostu neutralne, minimalne potwierdzenie słowne. Rozumiem, dobrze, lekkie skinienie głową. Nic więcej.
Co przeżywają po drugiej stronie? Na początku zamęt. Ich mózg oczekuje reakcji. Czeka na obronę, kontratak, przynajmniej widoczny dyskomfort. Ale niczego nie znajduje. I ten brak reakcji staje się silniejszy niż jakakolwiek możliwa reakcja. Zaczynają widzieć siebie twoimi oczami. A to, co widzą, to ktoś, kto krzyczy w pustkę. Praktyczny scenariusz, związek osobisty. Twój partner zaczyna kłótnię. Nigdy mnie nie słuchasz. Nie obchodzi cię to, co mówię. Ich głos się podnosi. Oskarżają cię. Oczekują, że się obronisz, usprawiedliwisz. Zaatakujesz w odpowiedzi. Ty stosujesz pustkę, cisza, trzy sekundy, pięć. Ich oddech przyspiesza. Potem stosujesz lustro. Spokojna twarz, rozluźniona postawa. Proste. Rozumiem, że jesteś zły. Nic więcej. Oni eskalują. Rozumiesz? To wszystko, co masz do powiedzenia? Zawsze to samo. Nigdy się nie zmieniasz. Ty, cisza, trzy sekundy, potem dobrze, znowu nic więcej. Co dzieje się w ich mózgu? Subtelna panika. Zdają sobie sprawę, że ich agresja nie ma celu. To jak uderzanie powietrza. A kiedy wystarczająco wiele razy uderzasz powietrze, zaczynasz się zastanawiać, czy problem nie tkwi w tobie. Ale tutaj staje się to bezlitosne. Bo lustro to nie tylko technika deeskalacji, to przygotowanie. Przygotowanie do momentu, gdy całkowicie wycofasz swoją moc z sytuacji. A kiedy to zrobisz, poczują to jak psychologiczne trzęsienie ziemi. Trzeci krok. Wyjście. Strategiczne wycofanie. To prawdziwa broń nuklearna. To fizyczne lub werbalne wycofanie się, które potwierdza całkowitą dominację. To nie ucieczka, to wybór. A różnica między tymi dwoma rzeczami to wszystko. Precyzyjny timing po zastosowaniu pustki i lustra, nie wcześniej. Jeśli wyjdziesz zbyt wcześnie, wyglądasz reaktywnie. Jeśli poczekasz zbyt długo, tracisz moment maksymalnego wpływu. Idealny moment to kiedy oni wciąż eskalują, wciąż próbują cię sprowokować, ale ich głos zaczyna wykazywać pęknięcia frustracji. To jest ten moment. Opcje werbalnego wyjścia, spokojna autorytatywność, żadnych emocji, tylko wyznaczenie granicy. Możemy kontynuować tę rozmowę, kiedy będziesz gotowy na dialog. Potem cisza. Nie czekasz na odpowiedź, nie usprawiedliwiasz się, wyznaczyłeś granicę, koniec. Albo dla maksymalnego efektu nie będę kontynuował tej rozmowy w ten sposób. Pauza, trzy sekundy. Potem odwracasz się i odchodzisz, nie trzaskasz drzwiami, nie biegniesz, po prostu wycofujesz się z tym samym spokojem, z jakim pozostawałeś podczas pustki i lustra. Opcje fizycznego wyjścia.
To definitywny ruch mocy. Wstajesz, bez pośpiechu, bez podniecenia i odchodzisz. Nie tłumaczysz, dokąd idziesz, nie prosisz o pozwolenie. Po prostu opuszczasz przestrzeń fizyczną. Zostawiasz ich samych z ich słowami, ich gniewem i druzgocącym uświadomieniem, że nie mają już publiczności. Psychologiczna dewastacja jest totalna, bo co się dzieje, kiedy ktoś krzyczy, a ty po prostu odchodzisz? Zostają, by kłócić się ze sobą. A to bitwa, której nie mogą wygrać. Polscy przywódcy rozumieli moc strategicznego wycofania. Zarówno w czasach przedrozbiorowych, jak i współczesnych negocjacjach zawsze było jasne, że prawdziwa moc nie polega na narzucaniu swojej woli przez siłę, ale na wycofaniu swojego zaangażowania, aż inni będą błagać o twój powrót. Jak mówi stara polska mądrość, lepiej być budzącym szacunek niż kochanym. Nie budzącym strach przez agresję, ale przez wykalkulowane wycofanie. A teraz, jak te trzy kroki działają razem. Pustka tworzy początkowy dyskomfort. Lustro wzmacnia ich samoświadomość. Wyjście potwierdza twoją ostateczną dominację. W sekwencji jest to druzgocące. Pustka mówi, twoja agresja mnie nie dotyka. Lustro mówi, widzę twoją agresję, ale w niej nie uczestniczę. Wyjście mówi, nie zasługujesz nawet na moją obecność. Zaawansowane wariacje, scenariusz wysokiego ryzyka w pracy, konfrontacja z szefem. Atakują cię na spotkaniu. Twoja praca jest nie do przyjęcia. To już trzeci błąd w tym tygodniu. Wszystkie oczy na ciebie. Stosujesz pustkę, cisza, utrzymujesz kontakt wzrokowy, nie spuszczasz wzroku, nie uśmiechasz się nerwowo. Tylko cisza. Pięć sekund. Potem lustro. Rozumiem twoje obawy. Spokojny głos, żadnych przeprosin, żadnych usprawiedliwień, tylko potwierdzenie. Oni eskalują. Rozumiesz? Muszę zobaczyć coś więcej niż rozumienie. Muszę zobaczyć rezultaty. Ty masz rację, omówmy to w twoim biurze po tym spotkaniu. Potem cisza. Przejąłeś kontrolę. Ustaliłeś, że ta rozmowa odbędzie się na twoich warunkach, nie na ich. Jeśli nadal naciskają publicznie, zastosuj exit. Wolę omówić szczegóły prywatnie. Jestem dostępny o drugiej. Następnie wróć do swojej pracy. Nie czekaj na pozwolenie. Nie szukaj aprobaty. Wyznaczyłeś granice. Teraz to oni muszą zdecydować, czy ją uszanują. Scenariusz publiczny. Utrzymanie dominacji przy świadkach. Ktoś atakuje cię przy innych ludziach. Bar, przyjęcie, wydarzenie towarzyskie.
Stawka jest wysoka, bo chodzi o status publiczny. Pustka jest tutaj jeszcze potężniejsza, bo podczas gdy oni krzyczą, a ty milczysz, publiczność zaczyna ich osądzać, nie ciebie. Potem lustro. Wygląda na to, że jesteś bardzo zdenerwowany. Zwróć uwagę na sformułowanie. Nie jesteś zły na mnie, ale jesteś zdenerwowany. Subtelne uramowanie, które przesuwa narrację z twojej winy na ich stan emocjonalny. Exit w miejscu publicznym wymaga precyzji. Nie możesz wyglądać, jakbyś uciekał. Musisz wyglądać, jakbyś wybierał, by nie marnować więcej czasu. Kiedy będziesz gotowy spokojnie porozmawiać, jestem tutaj. Następnie odwracasz się i zaczynasz rozmowę z kimś innym. Nie opuszczasz pomieszczenia, opuszczasz ich. To pokazuje publiczności, że stracili twoje zainteresowanie, a nie, że uciekłeś przed konfliktem. Scenariusz powtarzającego się napastnika, kiedy próbują cię ponownie wciągnąć. Niektórzy ludzie się nie uczą, próbują ponownie, atakują cię znowu, mają nadzieję na inną reakcję. Tutaj skróć cykl, krótsza pustka, dwie sekundy zamiast pięciu, bardziej minimalistyczne lustro, proste skinięcie głową, żadnych słów. Potem natychmiastowy exit. Nie róbmy tego znowu lub po prostu rozejrzyj się w stronę kogoś innego, ignorując ich. Za każdym razem, gdy powtarzają zachowanie, skracaj cykl jeszcze bardziej, aż samo spojrzenie w twoim kierunku z agresywną intencją automatycznie wyzwala twój exit. To jest warunkowanie społeczne. Oni szybko uczą się, że próby manipulacji z tobą nie działają. Oto, co każdy poważny przywódca wie. Kiedy wycofujesz swoją obecność, swoją uwagę, swoje zaangażowanie, ludzie czują stratę. I ta strata tworzy szacunek. Szacunek przed tym, że twój czas jest cenny. Szacunek przed fakt, że stanowi to przywilej bycia blisko ciebie. Bo kiedy potrafisz wycofać się spokojnie i bezemocjonalnie, pokazujesz im, że byli dla ciebie wymienniami, nie sztuką do zdobycia. Niewygodna prawda. Większość ludzi nigdy nie użyje tej techniki. Wiesz dlaczego? Bo wymaga to, byś bardziej dbał o bycie szanowanym niż lubianym. A Polacy, jak wiele kultur, są uczone być uprzejmi, być pomocnikami, być miłymi dla wszystkich. To oznacza, że większość ludzi desperacko pragnie aprobaty.
Desperacko chce być lubiana. Desperacko unika konfliktu, nawet gdy konflikt ich niszczy. Używanie opcji nuklearnej oznacza akceptację, że niektórzy ludzie cię za to będą krytykować. Nazwą cię zimnym, zdystansowanym, bezosobowym. I musisz być z tym pogodzony. Bo prawda jest taka, że te etykiety to tylko obrona ich ego, projekcje ich niezdolności do emocjonalnej manipulacji tobą. Kiedy powinieneś użyć opcji nuklearnej? Nie przy każdej kłótni, nie przy każdej różnicy zdań. To broń na chwilę, gdy dominacja musi zostać ustanowiona, gdy ktoś wielokrotnie przekracza twoje granice, gdy brak ci szacunku publicznie, gdy używa emocjonalnej agresji, by cię kontrolować. W tych momentach opcja nuklearna nie jest opcją, jest koniecznością. Koszt. Bądź w tej kwestii jasny, niektóre relacje się skończą. Niektórzy ludzie będą się ciebie bać. Niektórzy ludzie nie będą chcieli być blisko ciebie, bo przejrzysz ich manipulacje. Zaakceptuj to, bo koszt alternatywy jest wyższy. Alternatywą jest pozwolenie, by cię manipulowano, lekceważono, kontrolowano emocjonalnie przez całe życie. Nagroda, natychmiastowy szacunek, psychologiczna dominacja, kontrola nad twoją hierarchią społeczną. Ludzie, którzy pozostają w twoim życiu po zobaczeniu opcji nuklearnej, to ci, którzy naprawdę cię szanują. Ci, którzy rozumieją, że twój czas, twoja uwaga, twoja obecność są przywilejami, nie prawami. Teraz masz opcję nuklearną. Trzy kroki, trzy sekundy. Totalna dominacja. Pustka tworzy dyskomfort, lustro wzmacnia świadomość, exit ustanawia władzę. Razem są nie do zatrzymania. Podsumujmy szybko. Pustka. Całkowite milczenie, trzy pięć sekund, żadnej reakcji emocjonalnej. Lustro. Odzwierciedlasz ich eskalację ze spokojną obojętnością, minimalne werbalne potwierdzenie, neutralna mowa ciała. Exit, fizyczne lub werbalne wycofanie, spokojna władza, żadnych usprawiedliwień. Twój następny praktyczny krok. Zacznij od dyskusji niskiego ryzyka. Opanuj milczenie. Poczuj dyskomfort, który tworzy. Potem dodaj lustro. Obserwuj, jak zmienia się ich energia. Dopiero wtedy, gdy opanujesz pierwsze dwa kroki, zastosuj pełny exit. A jeśli chcesz więcej machiawelicznych taktyk takich jak ta, strategii, których większość ludzi jest zbyt słaba, by używać, wiesz co robić. Bo następne wideo ujawnia mroczną psychologiczną sztuczkę, która sprawia, że ludzie słuchają bez zadawania pytań. A kiedy to opanujesz, nie będziesz miał tylko dominacji, będziesz miał absolutną kontrolę.